Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj robię nam szybkie śniadanie, ze względu, że ja na obiad będę miała wczorajsze kotlety jajeczne, dlatego szybkie przygotowanie, testuję, jak będzie mi smakowało pieczone avokado, a dodatkowo w sumie nie mam co gadać. Lecimy, zaczynajmy. Do naszego śniadanka dzisiaj będą nam potrzebne jajka, boczuś, avokado, cebula, do tego serki. Ja sobie będę robiła jeszcze sałatkę z ogórka kiszonego, pomidora, trochę dodam sobie kaparów i jeszcze dorzucę sobie camemberta. Rozgrzewam sobie patelnię i na patelnię dorzucę sobie trochę tłuszczu. U mnie to jest olej kokosowy. Obieram szybko cebulę i cebulę sobie tak pół wykorzystam teraz do avokado i pół sobie wykorzystam do mojej sałatki, więc kroję sobie obydwie części na takie kwadraciki, na kosteczkę, o, brakło mi słowa. I te pół wrzucam na patelnię, a drugie pół kroję i wrzucam sobie do miseczki. Do tego na patelnię sobie dorzucam boczek. U mnie to jest opakowanie 125 gram i podsmażam. W międzyczasie avokado przekrajam na pół, otwieram, wyciągam pestkę i z drugim robię dokładnie to samo. Na blachę wyłożoną papierem układam sobie avokado. Przygotowałam sobie też talerz, na który pokroję sobie kawałki camemberta. Do naszej sałatki wkrajam sobie pomidora. Tylko z tym pomidorem też tak polecam ostrożnie, bo ma stosunkowo dużo węglowodanów, więc też najlepiej wybrać sobie nie za dużego i tak, żeby później troszkę przyoszczędzić. Do tego sobie jeszcze wkrajam ogórka kiszonego. Ok, już mamy nasz boczuś zrobiony, więc bierzemy sobie jajko. I ze względu na to, że te moje avokado mają dosyć małą tą dziurkę, to będę wbijała jedno jajko na jedno avokado. Na to, co już mam tu wyłożone, dorzucam sobie boczusiu z cebulką. I na wszystko dodaję sobie żółtego sera. Oczywiście takiego o wysokiej zawartości tłuszczu. I dorzucam sobie też grana padano. I takie ostrożnie wrzucam do piekarnika na 180 do 200 stopni, ale lepiej tak koło bliżej 180, na około 15-20 minut. Ostrożnie tak, żeby się nie wywróciło, żeby nam żółtko nie wypłynęło. I czekamy.
A few moments later.
Wyciągam avokado. Ja sobie biorę tą część. Okej.
I troszkę się wylało, ale to już wcześniej widziałam, że się wylało. To będzie moje śniadanie na jutro pewnie. No, sobie będę troszkę je podgrzewała. Okej, biorę Was i Wam pokazuję, jak wygląda. Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapeczki w górę, oczywiście zostawienia komentarza. Dajcie znać, co testowaliście, co gotujecie, czy gotujecie ze mną. Dzięki, że jesteście. No i co mam jeszcze powiedzieć? Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia jutro o 15:00. Pa, pa. Hej. Pa.